Dzień dobry Państwu, witam w programie Gość Obiektywu, a dzisiaj z kamerami jesteśmy w Jaśle na przebudowywanej drodze kolejowej. Adam Miszczak, witam Państwa. A ze mną burmistrz miasta Jasła, Ryszard Pabian. Witam, panie burmistrzu.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, rok 2015 dla samorządów jest trudnym rokiem, gdyż skończyła się perspektywa finansowa, a nowa się nie zakończyła. Więc skąd pieniądze na inwestycje?
Akurat w przypadku Jasła nie wygląda to tak najgorzej, gdyż z pewnymi oszczędnościami spotkaliśmy się przy różnych programach i tutaj jednym z takich to program transgraniczny współpracy transgranicznej Polska-Słowacja, gdzie realizujemy modernizację Sielskiego Domu Kultury. Nadal funkcjonuje coś takiego jak schetynówka popularnie zwana i właśnie ta przebudowa ulicy to w ramach tego Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych.
Ulica Kolejowa dla mieszkańców była bardzo kiepską drogą, można tak kolokwialnie powiedzieć, jak również uciążliwą w związku z tym, że Jasło kilka razy było zalewane i podlewane. Ta droga również była zalewana, trudno było wówczas dojechać.
Droga była wąska, praktycznie na jeden samochód, więc tutaj na pewno udrożnienie komunikacyjne będzie istotne, ale równie istotne, a może dla mieszkańców nawet ważniejsze, to o czym pan redaktor wspomniał, czyli ten naturalnie zaniżony teren powodował, że w przypadku dużych opadów deszczu mieliśmy tutaj podtopienia domów położonych na tym terenie. Liczymy na to, że przebudowa drogi, a przy okazji wykonanie kanalizacji deszczowej ten problem rozwiąże.
Ta droga również odciąży mieszkańców od ulicy Grunwaldzkiej.
Tak, jest to łącznik pomiędzy ulicą 3 Maja a ulicą Grunwaldzką. Pewnie przejmie część ruchu, który gdzieś funkcjonował po tamtych drogach.
Schetynówki przydają się.
Oczywiście w mieście już od samego początku udaje się realizować ulicę przebudowy dróg z tego programu.
Dużo dróg wybudowano? Przebudowano.
Przebudowano, wybudowano też, bo również na to można te środki przeznaczyć. I takie największe to pewnie ulica Krajowicka, ulica teraz przedłużenie ulicy Fabrycznej, nowa droga do fabryki mebli nowego stylu i takich dużo, dużo, wiele, wiele, wiele mniejszych na terenie miasta Jasła.
Rozmawialiśmy jeszcze o JDK-u. Już kilka miesięcy trwa modernizacja, remont, praktycznie cała przebudowa tego budynku. Czy termin koniec października uda się dotrzymać i mieszkańcy Jasła będą mogli korzystać z pięknego budynku?
Prace praktycznie są na ukończeniu. Tutaj jeszcze mamy parę prac do wykonania, ale już z własnych środków związanych z przebudową biblioteki, więc jeszcze w obiekcie będą te prace trwać. Natomiast liczymy na to, że w miesiącu październiku uda nam się uzyskać decyzję o dopuszczeniu do użytkowania. Już gromadzimy wymagane dokumenty.
Nowy JDK będzie nie do rozpoznania. To nie ten budynek, który kiedyś jeszcze przypominał lata 70.
Chociaż bryła została, oczywiście powiększona o nowe powierzchnie, no to elewacje są zupełnie inne. Mam nadzieję, że spotka się z Państwa uznaniem.
Czy większa ilość miejsc była też przewidziana, czy została ta sama, która jest?
Niestety tutaj wymogi nowych przepisów są takie, że na sali widowiskowej tych miejsc troszeczkę ubędzie, ale nie jest to jakaś znacząca różnica. Za to powstaną nowe powierzchnie, w których będą mogły funkcjonować przeróżne grupy, które ze swoimi instruktorami będą mogli prowadzić zajęcia. Tutaj zawsze był ten problem, że w tych samych salach instruktorzy musieli się wymieniać powierzchnią. W tej chwili każdy praktycznie będzie dysponował swoją.
Przed remontem w JDK-u było również kino. Czy kino wróci do JDK-u, czy zostanie w tym budynku, w którym jest?
Na razie kino zostaje w swoim byłym, dawnym miejscu, czyli tak zwane kino Syrena, bo pod taką nazwą ono było w Jaśle zawsze rozpoznawalne. Tutaj niestety nie udało się pozyskać środków też zaoszczędzonych w ramach programu tego transgranicznego Polska-Słowacja. Zachodziła obawa, że wystąpi pomoc publiczna. Ze względu na to, że tego czasu na realizację jest mało, nie było czasu na przeprowadzenie pełnej analizy, stąd też odmówiono nam środków. Ale nie zapominamy o tym obiekcie i tutaj w ramach rewitalizacji będziemy chcieli pozyskać środki na modernizację również kina.
Kina, ale również otoczenia wokół kina.
O tak, cały program rewitalizacji, który jest na etapie opracowania, obejmuje obszar praktycznie, o właśnie można powiedzieć, od tego terenu, gdzie stoimy, poprzez plac, właśnie poprzez park, aż do placu Żwirki, a być może sięgnie nawet do ulicy Kazimierza Wielkiego.
Ale na to musimy czekać już na nową perspektywę, prawda?
Tak, to nowa perspektywa, nowe możliwości ubiegania się o środki, oczywiście będziemy próbować je pozyskać.
Panie burmistrzu, dużo mówi się również o drodze KG2. To już chyba z 10 lat, jak ta droga miała być, ten łącznik miał być wybudowany. Wcześniej przed rozmową mówił mi pan, że podpisaliście już wstępne umowy.
W tej chwili podpisaliśmy, jesteśmy na etapie podpisywania, podpisany jest przeze mnie. Jutro zawozimy umowę do marszałka, aby również zarząd podpisał.
Jest to umowa na przygotowanie programu funkcjonalno-użytkowego. Jest to pierwszy etap realizacji. Droga będzie realizowana jako droga wojewódzka poprzez Podkarpacki Zarząd Dróg. Więc tutaj będzie to realizacja drogi wojewódzkiej, ale oczywiście dla nas jako miasta bardzo istotnego łącznika pomiędzy Rondem Solidarności a ulicą Piłsudskiego.
Ta droga ma odciążyć tych mieszkańców, którzy przyjeżdżają na przykład od strony Gorlic w stronę Krakowa.
Tak i odwrotnie. Tutaj było to ogromnie uciążliwe dla mieszkańców Kotliny, ulicy Lwowskiej, osiedla Brzyszczki, no i szpitala, który przecież jest położony przy tej drodze. Mamy nadzieję, że przeniesienie tego ruchu, tego ciężkiego ruchu właśnie na teren płaski przede wszystkim, a więc też powoduje to zmniejszenie uciążliwości transportu, no i przede wszystkim skrócenie, bo praktycznie o połowę ten odcinek będzie krótszy do przejechania w kierunku od Ronda w kierunku Gorlic, Nowego Sącza.
A czy jakieś wysiedlenia się tam planuje? Jest to bardzo ciasny teren i te domy są bardzo ciasno zlokalizowane.
Na pewno będzie konieczność wysiedlenia, to chyba zbyt wielkie słowo, bo są to w większości obiekty przemysłowe czy poprzemysłowe, w tej chwili niejednokrotnie stojące nawet puste. I z tym się liczymy, ale oczywiście tutaj będziemy wypłacać odszkodowania, bo po wycenie zostanie ustalone, w jakiej wysokości jesteśmy zobowiązani się rozliczyć z właścicielami tych terenów.
Jaki rząd wielkości ta budowa pociągnie?
No, czekamy, ten program funkcjonalno-użytkowy powie nam o kwocie, która będzie potrzebna, ale szacujemy, że będzie to około 15 milionów złotych. Oczywiście z ogromnym wsparciem środków unijnych, no bo na to też zarząd województwa liczy.
Czyli 50 na 50 czy więcej?
Myślę, że więcej. No tutaj możliwość jest 85% uzyskania dofinansowania.
Panie burmistrzu, wciąż mieszkańcy marzą o prawdziwej obwodnicy. Czy jest szansa, że kiedyś Jasło będzie miało prawdziwą, dużą, porządną obwodnicę, a nie tylko drogę południową, którą kiedyś ktoś chciał zastąpić i nazwać obwodnicą jasielską?
Nie zapominamy o tych potrzebach, chociaż to zawsze działa na dwie strony. Z jednej strony odciąża miasto od ruchu, dwa, niestety następuje marginalizacja miasta i o tym trzeba pamiętać, ale przy każdej okazji, kiedy tylko taka się pojawia, my o konieczności budowy obwodnicy przypominamy i staramy się wpisywać. Natomiast no, będzie to zadanie centralne, nie inne i tutaj pozyskanie środków też nie będzie łatwe, ale mam nadzieję, że możliwe.
Czy jak pan słyszy, że Sanok będzie miał obwodnicę, to pan im zazdrości, czy Jasło też się doczeka?
Przede wszystkim gratuluję im tego, ale wierzę, że my się doczekamy. Czy od razu całej zobaczymy. Być może będą to odcinki, bo ona też w założeniach jest podzielona na część wschodnią, część zachodnią. Oczywiście mówimy to o obwodnicy północnej, chociaż ostatnio pojawił się projekt obwodnicy od strony południowej miasta Jasła. Zobaczymy, który z nich, mam nadzieję, że się uda zrealizować.
Czy te pomysły na wybudowanie alternatywnych dróg do 28, myśli pan, że to są poważne i do zrealizowania pomysły? W grę wchodzi droga z Kielc, czy nawet z Łodzi przez Kielce, Tarnów do Jasła i byłby ten łącznik z autostradą. Czy to są trochę na razie takie marzenia?
Pewnie dużo zależeć będzie od tego, czy ten ruch transportowy przeniesie się części na kolej, na co tak osobiście naprawdę liczę, bo przecież zmodernizowano już linię kolejową prawie całą w kierunku Rzeszowa. W tej chwili trwa modernizacja tutaj linii do Zagórza. I więc dla mnie naprawdę jest istotne, aby część tego transportu przenieść na tory. Pomogłoby to zdecydowanie. Przede wszystkim te drogi nie ulegały tak szybkiemu niszczeniu i łatwiej byłoby się przemieszczać, ale liczę na to, że w jakiejś tam perspektywie czasowej nowe drogi na terenie Polski powstaną, bo w tej chwili, jak widzimy, większość to jest wschód-zachód. Brakuje właśnie dróg północ-południe, dla nas istotnych, bo przecież też często musimy jechać w kierunku północnym.
Mówiąc o kolei, to w tym roku udało się uruchomić połączenia Jasło z Komańczą. Jechał pan tym pociągiem. Turyści chwalą sobie ten pomysł. To będzie się rozwijało?
Ja widzę, że to jest najlepszy przykład, jeśli paru osobom, paru samorządom na tym zależy, to jak widać można uruchomić kolej na każdym odcinku, jaki sobie wymyślimy i ona naprawdę dobrze funkcjonuje. Tutaj spotkała się z ogromnym zainteresowaniem ze strony mieszkańców czy Jasła, czy tych wszystkich terenów położonych wzdłuż torów tego odcinka. I były dni, kiedy pociąg był pełny. Turyści z rowerami, z plecakami udawali się właśnie w Bieszczady, aby tam spędzać sobotę, niedzielę.
A myśli pan o tym, żeby turyści przyjeżdżali również i do Jasła, na przykład z Krakowa?
O, też na to liczymy oczywiście. Tutaj cały czas będziemy promować nasze tereny, nasze winnice, bo przecież tak mamy wpisane w naszą strategię wizerunkową i tutaj myślę, że dobrym przykładem były niedawne Dni Wina. W tym roku znalazły się z ogromnym uznaniem ze strony tych, którzy sobie zdecydowali się zagościć na jasielskim rynku.
Również podkreślają to winiarze, że takiego zainteresowania nie spodziewali się i tutaj mam nadzieję, że uda się to kontynuować. Będziemy oczywiście wprowadzać drobne poprawki. Każde takie wydarzenie, jakieś uwagi nowe, przy okazji takiego wydarzenia nowe uwagi się pojawiają, będziemy się starać się wprowadzać, aby było zawsze lepiej.
Jasielskie Winnice, słynne Jasielskie Winnice czy Karpacka Troja to są te elementy, które promują Jasło. Kiedyś mówiło się również i o Ignacym Łukasiewiczu, czy pomysł Ignacego Łukasiewicza i tego kolebki przemysłu naftowego, który jednak nie tylko w Bóbrce, ale był i w Jaśle, to pomysł tylko odłożony, czy to już do tego pomysłu nie wrócimy?
Ignacy Łukasiewicz to osoba ważna dla wielu samorządów tutaj podkarpackich. My oczywiście też o nim pamiętamy. Ja wierzę, że może w tej perspektywie finansowej wreszcie uda się zrealizować pomysł, który wyraźnie by podkreślił tą postać, a przy tej okazji zrobimy coś takiego, co kiedyś funkcjonowało pod hasłem Centrum Łukasiewicza. Pewnie będzie wymagał pewnych modyfikacji w stosunku do tych założeń, jakie kiedyś były, ale nie zapominamy i będziemy spróbować coś zrealizować.
Jeżeli mówimy o inwestycjach, to trudno nie wspomnieć o lidze z Lotosem. To jest o tym, że inwestujemy w tych najmłodszych, później starszych, aż po Uniwersytet Trzeciego Wieku. Czy to są dobre i trafione inwestycje według pana?
Bardzo trafione i tutaj moim założeniem było, aby ten program, który staramy się zaproponować ludziom młodym, stale poszerzać. Tutaj cały czas rozmawiamy z dyrektorami szkół, aby szukali możliwości wprowadzania nowych pomysłów do szkół, aby te dzieci zainteresować wieloma innymi zagadnieniami, nie tylko tym, co oczywiście do ich obowiązków należy, ale nauką, czyli nauką, ale też coś nowego, żeby się pojawiało na co dzień. Tutaj takim przykładem jest Liga z Lotosem, funkcjonująca już od kilku lat w mieście. Dalej będziemy kontynuować Uniwersytet Dziecięcy, już za kilka dni rozpoczęcie. Ale prowadzimy też rozmowy z Uniwersytetem Trzeciego Wieku. Mamy Radę Seniorów. Tutaj też z ich strony padają w kierunku miasta pomysły i oczekiwania. To wymaga jednak czasu, odpowiedniego przygotowania, bo chcemy, aby było to dobrze przygotowane. Będziemy na ten temat dyskutować, ale mam nadzieję, że z efektem tych dyskusji będą jakieś nowe rozwiązania, które zaproponujemy zarówno młodym, jak i starszym.
Czyli na dzieciach nie oszczędzamy.
Na dzieciach nigdy bym nie chciał oszczędzać i tutaj będziemy przede wszystkim starać się, aby to, co możemy im zaproponować, rzeczywiście z tego korzystali.
Jeżeli mówimy o oszczędnościach, to czy uda się w tym budżecie również zaoszczędzić, żeby móc nowe inwestycje poprowadzić?
No nie ma innej możliwości. Rozwój miasta zależy od inwestycji. Oczywiście są wydatki bieżące bardzo istotne i te musimy kontrolować, bo to podstawa, by budżet się domykał, ale zawsze będziemy chcieli wypracować środki, które będą pozwalały również inwestować w mieście.
Jesteśmy na placu budowy, więc troszkę nam tutaj przeszkadzają, ale panie burmistrzu, znów wracamy do oszczędności. Rok temu zapowiedział pan oszczędności w energię elektryczną. Czy udało się to przeprowadzić?
Udało się przeprowadzić dwojako coś, co już wcześniej zrealizowano, czyli wymiana punktów oświetleniowych daje naprawdę wymierne oszczędności. Są to oszczędności sięgające kilkuset tysięcy złotych, a mamy nadzieję, że pewnie zbliżą się do miliona za pełny okres. No i teraz kolejny pomysł, czyli stworzenie grupy zakupowej. Tutaj propozycja była skierowana do gmin sąsiednich oraz do dużych zakładów funkcjonujących na terenie miasta i okolic, aby wspólnie wystąpić o zakup energii i okazało się, że dzięki temu uzyskaliśmy bardzo dobrą propozycję od dostawcy energii. Tak liczymy, że dla samego miasta będzie to oszczędność w skali roku około 300 tysięcy złotych, a dla całej grupy 800 tysięcy złotych. No jest to niemała kwota, którą będzie można przeznaczyć na inne cele.
Czyli wymierne środki.
Bardzo wymierne. Są to pieniądze, które i tak byśmy wydali, a w tym momencie możemy zagospodarować w inny sposób.
Panie burmistrzu, dziękuję, a ja państwa zapraszam za miesiąc, kiedy przy budynku czy w budynku Jasielskiego Domu Kultury będziemy mogli państwu pokazać, jak dzisiaj wygląda Jasielski Dom Kultury. A ja dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję Państwu bardzo.